Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ogólnie odcinek miał być wczoraj, ale wczoraj był Superman w Fortnite, więc musiał wlecieć oczywiście Superman. Ale dzisiaj już wracamy sobie do Minecrafta. I dzisiaj mam plan taki, że zrobimy sobie tutaj to ognisko ładnie i myślę, że możemy zrobić i zacząć robić kopalnię. Oczywiście chyba aktualnie zrobimy... Nie, tak szczerze, nie, dobra. Aktualnie zrobimy ją tutaj sobie w domku. A później myślę, że zrobimy sobie gdzieś tam tak w górze w kopalni. Myślę, że to będzie bardzo fajny pomysł. Mamy już tu 4 pnie, żeby zrobić to ognisko. Widzowie, oczywiście seria z Minecrafta Survival jest co piątek. No w ten piątek nie było niestety, ale to no musiało tak być, więc jest w sobotę, więc oczywiście jeden dzień później. I widzowie, to jest jedyna seria, jaka będzie z Minecrafta na tym kanale, tylko że inne serie, na przykład Anarchia GG, to mogę wam powiedzieć, taki spoiler, będzie na moim trzecim kanale, więc zapraszam was na trzeci kanał, gdzie właśnie ta seria tam będzie. I inne też serie będą z Robloxa i z właśnie Minecrafta. Czekajcie, zrobić tak, czy nie? Nie, to wygląda źle, tak szczerze, to wygląda bardzo źle. Ja bym zrobił, mam w sumie pomysł, jakby to zrobić, tylko czekajcie, potrzebujemy siekierki. Serio nie mam kobla. No. To czekajcie, od razu ten, zrobimy tu tutaj kopalnię. Dobra. Zrobiłbym to tak dwie kratki odstępu i teraz trójeczka. Dwie kratki odstępu, więc to będzie tutaj. Teraz tutaj znowu dwie kratki odstępu tutaj. I tutaj będzie tak. Daj, trzeba jeszcze nakopać. Na to sobie to drzewko.
Sobie pamiętajcie, że mamy daily. Później jak się skończy daily, to ten Minecraft Survival będzie troszeczkę inaczej zrobiony, ale to zobaczycie. Ale to dopiero jeszcze do 1 września, mamy 12 lipca. No, robi się niestety już noc. Ja muszę zjeść. Czekajcie, czy ja mam jeszcze jakieś mięso? A dobra, mam do przypalenia. Jak się przypali. Nie mam w ogóle łóżka. Będzie trzeba poszukać wełny, ale to w następnym odcinku poszukamy sobie wełny. Dobra, mamy to. To musimy przerobić teraz tak, na schodki, na patyki i na tabliczki. Mam nadzieję, że tu żadnego creepera nie znajdę. Chyba nie będzie to tak, jak chciałem. No, nie, to nie będzie tak, jak chciałem. To jest to szczerze boję się coś to robić, więc to przeczekam tą noc, bo tak nie mam łóżka, a my się widzimy za chwilkę. Dobra, widzowie, jest już dzień, z tego co widzę, no tak, jest dzień już, no. I dobra, minęło jakieś 10 minut. Coś takiego, nie mam poczucia czasu nawet. Ale musimy to zrobić inaczej. Musimy zrobić 3 kratki odstępu, czyli raz, dwa, trzy. Teraz raz, dwa, trzy. Bum. Ja chyba źle zrobiłem. Trzeba zrobić taką. Teraz raz, dwa, trzy. Bum. Dobra, i pyk, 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 pyk. Czy to będzie wyglądało dobrze? No nie wiem.
Oj. Widzicie co, widzowie? Zrobię jeszcze tak o. Teraz to wygląda dobrze. Oj, oj, czekajcie. Nie, to później dorobimy te dwa jeszcze. Ale wydaje mi się, że wygląda to dobrze. Teraz zrobimy taką ścieżkę tutaj. Jest bardzo dobrze, fajnie to wygląda. Możecie to ocenić, widzowie. Jak to wygląda. Dobra. Więc teraz będziemy się kopać w dół i tu będzie nasza kopalnia. No dobra, widzowie. W następnym odcinku poszukamy sobie owiec, żeby zrobić sobie łóżko. I w następnym odcinku, uwaga, uwaga, bo będzie bardzo ważny odcinek. Wydaje mi się też pod kątem wyglądowym. Będziemy robili inny most. Musimy go zmienić, też mi się on nie podoba tak, jaki jest. Będę musiał znaleźć gdzieś na Pinterestie jakieś pomysły na niego. Bo tak to domek, tutaj ognisko mamy zrobione, więc jutro będziemy szukali owiec i będziemy robili most. I tak codziennie, nie codziennie, tylko co tydzień w piątek będziemy tutaj rozbudowywali naszą wioskę, więc to tyle z tego odcinka. Narka.